No to dobra, co nie, no to dobra, co nie, no to jak moi szanowni kumple, no to jak ja wam dzisiaj ten, no to co mam, to ja wam to pokażę, co nie, bo nasza seria już powoli zbliża się ku końcowi, co nie, no to jak będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz, koniec gadania już. W ciągu najbliższych kilku odcinków ja zakończę tę no serię, co nie, a na razie ja wam teraz pokażę, co robią alianci z krajami osi, co nie, no to już wam pokazuję, co robią alianci z krajami osi, co nie, no to ten tego, no to koniec gadania, a czas wam ja idę to pokazać, co nie, no to okej, niech tak to będzie. Co nie, no to okej, co nie, no to okej.
No to dobra, my alianci chyba ten tego dzisiaj będziemy musieli iść zawalczyć no z tymi no państwami osi, co nie, no to jak to będzie, no to tak to teraz.
Będzie co nie no to okej, co nie no to okej, co nie no to jak no to niech to będzie o tak, co nie no to szturmujmy teraz na państwa osi, co nie no to ten. Tego no to tyle, teraz koniec gadania, czas na szturmowanie, co nie państwa alianckie, no to my tam szturmujmy, co nie no to niech tak to będzie, co nie no. To okej, ich tam szturmujmy, no to okej, no to okej.
No to dobra, co nie Francja, Rosja, U S A i Kanada, no to teraz my tam, no tam, no tam chodźmy iść szturmować tą no bazę państw osi, co nie my musimy jak najszybciej zakończyć tą no wojnę, co nie no to jak Francja, U S A, Kanada i Rosja, czy idziemy my tam no dzisiaj pokonać tą no tych no Niemcy, Włochy i Japonię, czy nie, no mi to teraz mi to dzisiaj powiedzcie, co nie no to jak moi kumple, no to będzie od tak o tak, co nie, ale dobra, chodźmy my tam to zrobić. Co my tam mamy, co nie no to ten tego no to teraz no to tyle w temacie, co nie no to okej, niech tak będzie, chodźmy iść zaatakować Niemcy i Włochy, co nie. No to okej, no to okej.
No to dobra, co nie no to dobra Anglia i Francja, my sobie teraz dzisiaj poradzimy, co nie no my sobie ten no teraz no to my dzisiaj sobie tutaj poradzimy, co nie no to jak będzie no to niech tak to będzie, co nie no to jak moi kumple chodźmy iść zaatakować tych no Niemcy i Włochy, co nie byśmy.
Wreszcie mogli skończyć tą no wojnę, co nie, no to jak będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to jak, no to teraz, no to ten tego, no to my tam już tam. Chodźmy tam po to, co mamy, czyli iść zaatakować teraz Niemcy i Włochy, a jeszcze ja z Kanadą i Rosją później zaatakujemy Japonię, co nie, no to jak tak to może być czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak to będzie, no to tak to będzie, co nie moi kumple, no to okej, koniec gadania, czas na atakowanie C E O. Nie no to ten tego, no to tyle w temacie, no to okej, no to okej.
No to dobra U S A, ja też tam ich, tam ich idę tam zaatakować, co nie, no to teraz my wszyscy razem idziemy iść tam, no tam, no tam to zawalczyć, co nie, no to. Jak to będzie, co nie, no to okej, no to ten tego, no to tyle teraz tego w temacie, no to jak, no to niech to będzie o tak, no to okej, co nie, no to okej, no. To my już tam, no tam chodźmy iść zawalczyć z tymi no Niemcami, Włochami i Japonią, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to. Dobra, no to teraz koniec gadania, a czas iść tam po te no szturmowanie, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, idźmy tam zawalczyć, co nie, no. To tak, no to chodźmy iść walczyć, no to okej, no to okej.
No to dobra, no to chodźmy my tam już iść tam, no tam sobie iść tam powalczyć, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie moi kumple. Chodźmy iść tam, no szturmować Niemcy i Włochy, co nie mój kumplu, no to jak my to tam idziemy zrobić, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to ten tego, no to okej, chodźmy iść tam walczyć, co nie wszyscy, no to wszyscy idziemy tam walczyć. Co nie, no to niech tak to będzie, no to okej, co nie, no to okej.
No to dobra, no to tak właśnie państwa osi idą powoli iść tam, no zaatakować te no tam państwa osi, co nie, no to jak to będzie, no to tak to będzie, co nie, no to okej, już niedługo to dopiero wtedy się zacznie ta jazda, co nie, no to jak będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to tyle. Teraz tego wszystkiego w temacie, co nie, no to ja już teraz ten no kończę gadanie, a czas na zakończenie odcinka, no to co, no to papa, cześć, no to do następnego odcinka, no to co, no to papa, cześć, no to do następnego, no to papa, no to elo, do następnego, no to elo, papa, elo.